Dino siema, jestem PoDinoKi i w tym filmiku chciałbym wam przedstawić dwie osoby, które nie powinny odpaść w danym momencie z totalnej porażki Plejada Gwiazd. Zaczynamy od Dankana, który wysadził dom Chrisa.
Chwila, moment. A gdzie jest Dankan?
Ojeju, co to było?
A! Mój domek!
Ty to nazywasz domkiem? To była willa!
<laughs> Ja! I kto jest mięczakiem? <laughs>
Spowodowane było to tym, że w tym sezonie zaczął być uważany za miłego człowieka, co go irytowało, bo sam kreował się na przeciwieństwo.
I mamy 4-3 dla drani.
Ale czad, żeby je zdobyć, musiałem walczyć z dziwadłem. W połowie lwem, w połowie niedźwiedziem, w połowie trucizną.
O, szkoda, że nie można cofnąć się w czasie i zobaczyć tego heroicznego starcia. Ale byłby ubaw. O, a cóż my tutaj mamy?
No nie! Ja sobie tylko pożyczę to jajko. Obiecuję, że niedługo je oddam. O nie, nie! Proszę nie! O, super! Teraz ja też się rozkleiłem. O.
W którym momencie strzeliłeś go w dziób? Załatwię ci kontrakt na następny sezon, chcesz? Walczyć będą drużyny naszych kochanych i naszych bardziej kochanych.
By wszystkim udowodnić, jak byli w błędzie w stosunku do jego charakteru, postanowił dokonać wcześniej wspomnianego czynu, czyli wysadził dom Chrisa, za co spotkał się z konsekwencjami prawnymi.
Zanim przejdziemy do pierwszego niedrużynowego głosowania, mam niespodziankę dla pana Bum Bum.
O, Chris, nie trzeba było!
Jesteś aresztowany za zniszczenie prywatnego domku.
To nie był żaden... Ugh!
Moje gratulacje, chuliganie. Warto być czadowym, nawet za cenę odsiadki.
Tak, będę rządził poprawczakiem!
Poprawczak? Tym razem zniszczyłeś mienie o wielkiej wartości. Wylądujesz za kratami, brachu! W prawdziwym, regularnym mamrze!
Zaraz! To był wypadek! Okażcie trochę serca! Nie wiedziałem, że nie wolno wkładać tostera do mikrofalówki! Hej!
I można powiedzieć, że mu się należało, bo w końcu popełnił poważne przestępstwo. Ale szczerze, ja na miejscu Chrisa pozwoliłbym mu zostać w grze. I tym samym mógłbym się jeszcze nad nim poznęcać. I ewentualnie gdyby odpadł, to wtedy pociągnąłbym go do odpowiedzialności prawnej. A nawet gdyby wygrał milion, to musiałby zdecydować, czy by go nie użyć do na przykład zapłacenia kaucji lub odszkodowania. A teraz Alejandro, który zdobył Dowody na zbrodnię Mala. Z tego powodu Mal postanowił się go pozbyć, między innymi wrobił go w parę swoich zbrodni.
Muszę to komuś powiedzieć, a tylko tobie ufam. Alejandro odmówił pomocy Kamowi tuż przed jego upadkiem.
Wiedziałam, że to podlec. Pewnie to on manipulował przy głosach.
Gdyby Gwen nie wyłowiła Kama z rzeki.
Temu gościowi nie można ufać.
W rzeczywistości sprawa z głosami wyglądała zupełnie inaczej. W ramach przypomnienia sprawa z głosami dotyczyła tego, że parę odcinków wcześniej ktoś podrobił głosy na szkodę Camerona.
A to zdarza się po raz pierwszy. Ku mojemu zdziwieniu jesteście jednomyślni. Dzisiaj w muszli wstydu zanurzy się Cameron.
Co? Jacy jednomyślni? Nie głosowałem na siebie!
Ja też na niego nie głosowałam.
Luzik! Skoro odszedł Dankan Niszczyciel, to mogę odroczyć Cameronowi muszlo egzekucję. Jesteś w grze. Chwilowo.
Super!
Za kolejną zbrodnią, o którą Alejandro został oskarżony, też stoi Mal. Chodzi o tą zbrodnię, gdzie to niby Alejandro odmówił pomocy Cameronowi, który wisiał nad przepaścią.
Rety! Mike! Pomóż!
Trzymaj się! Znajdę coś, żeby zejść do ciebie! Zaraz wrócę!
Szybko!
Grawitacja razy łapy Kujona równa się maksymalnie 5 minut, zanim spadnie. <laughs>
Co prawda Alejandro miał możliwość uratowania Camerona i nawet sam zaproponował pomoc, ale sam poszkodowany odmówił.
Mike!
Potrzebujesz pomocy?
Alejandro! Co ty? Gdzie jest Mike?
Złap mnie za rękę!
Nie! Ufam Zoe i Mike'owi! Nie przyjmę od ciebie pomocy!
A jeśli powiem, że oni nie zasługują na zaufanie?
I tak nie uwierzę!
Życzę ci miękkiego lądowania.
I co tu dalej mówić? Inicjatywa wywalenia Alejandro się rozniosła i omawiana tu osoba musiała zostać spuszczona.
Gratulacje, obozowicze! To było najszybsze głosowanie w całej historii Totalnej Porażki. Głosy są identyczne, z wyjątkiem jednego dziwacznego, artystycznego wybryku.
<laughs> Szkoda, że ja nie wpadłem na coś takiego. <laughs>
Ale pozostali chcą, żeby Alejandro wylądował w porcelanowym basenie.
Kurczę.
Jej, jaka szkoda. To taki żart.
Oceń ten film za pomocą łapki i zostaw subskrypcję.